Prawdę powiedziawszy, to tak ta przygoda z tymi moimi ząbkami e, no to już od dłuższego czasu e, trwa. Kolejni specjaliści, kolejne wypełnienia, e, jak się teraz okazało, e, nie do końca trafione i poprawnie zrobione, no sprawiło, że te zęby przestały wyglądać tak, jakbyśmy chciały i, i dalekie były od tego ideału. No i jednak zmobilizowało mnie to do tego, żeby no, zawziąć się, umówić konsultację, no i przeprowadzić takie kompleksowe leczenie, po to, żeby móc cieszyć się tym uśmiechem, który mam teraz. <laughs> Biorąc pod uwagę te wszystkie pozytywne opinie, te filmiki metamorfoz, które E D S przeprowadza i e, uśmiechy zadowolonych e, pacjentów. E, Co więcej, e, gwiazdy znane z telewizji, z Instagrama, które polecają i gdzieś tam się w codziennym życiu te polecajki pojawiają, no to człowiek łatwo może tutaj trafić. To jest tak, że tak z każdą wizytą praktycznie widzi się tą zmianę, która zachodzi w twoim uśmiechu. Natomiast no, człowiek tak nie może się doczekać rzeczywiście tej ostatniej, tej finalnej. No i patrząc w to lustro, lustro po prostu chce się krzyczeć z tej radości, że, no, że myślę, że takie skrępowanie i taki dyskomfort, który gdzieś tam człowiek cały czas miał w tym codziennym życiu, no po prostu pójdzie w zapomnienie. No na pewno to, że się nie, nie wstydzę <laughs> uśmiechać, tego, że ktoś się na mnie patrzy i, i z takim, z taką świadomością, że ojejku, jednego zęba mam w takim zabarwieniu, a drugiego w takim zabarwieniu. No a tutaj jednak ten uśmiech taki szczery i pełny, no jest piękny. <laughs> Chciałam tutaj z całego serca podziękować całej ekipie E D S-u, zwłaszcza doktor Agnieszce Kulik, za to, jaką pracę wykonali, w jaką podróż mnie zabrali, no do tego, abym mogła osiągnąć ten cel, jakim był ten piękny uśmiech. No niemniej jednak życzę jeszcze dodatkowo też całej ekipie, żeby te wyrazy wdzięczności i tego uśmiechu na twarzy pacjentów, że to, co robią, to jest kawał dobrej roboty, no i jednak zmieniają życie ludzi na lepsze.